Bierę maskę i tak kurwa robię. Zozo przybywa, otwieram bramę energetyczną, przybywa i Zozo weźmie.
Nie zakładaj tego.
O kurwa.
Co ty kurwa widzę, że coś masz się.
No spokojnie.
O. Daj mi złom. Co to?
Ja.
Flashbang.
Ej! Ej, ała!
Co to?
Ja.
Flashbang.
Ej! Ej, ała!
<laughs> A to mało warte było.
Nic nie słyszę, kurwa.
Na moby to chyba dobrze działa.
Ej, no właśnie po co to zużyłem? Ej, ty nigdy nie byliście tu.
O, tu jest dobry lód. Ja byłem. Tu jest... To za montaż? Nie, za darmo będzie robił. Over już... Chwyć się za łeb i udaj się do... O kurwa... Co, gdzie ja jestem? Do psychologa chyba tak.
Żyję.
A chwila, bo tam coś jeszcze było.
Piesek był. Jak wrócić? Zapomniałem.
Ej, ja nie mam światła, nic nie widzę.
Żeby wam nie lagowało, musicie otworzyć bramę energetyczną at tego co demon zozo aperioti.
To jest pojebane, ta latarka jest słaba.
A jak wrócić? Wiesz jak wrócić?
<laughs> No wie.
Ja wiem, ja wiem. Musimy przeskoczyć w drugą stronę z powrotem.
O, jest!
Tutaj, tak?
Ta.
A, dobra, no to po kolei, po kolei.
Bieg za mną ktoś bez nóg się toczył i tak, takie bu, bu,
A to
Ty,
bu.
Legless to jest.
O kurwa, drzwi zamknął.
Oj!
Jest tam, jest tam.
Nie. A, dobra, zamknął go.
Jest tam, rzucaj, rzucaj, rzucaj. Nie, o nie! <laughs> Nie, nie tam.
Ja pierdolę,
A co?
Kto ty jesteś?
Ja.
Tam jest ktoś za maskę przybrany, chyba opętało go.
Ale to Arkwell jest, mówił, że maskę znalazł.
Nie, to nie on! Ale kurwa, mówię ci, darło coś mordę.
Klakson kurwa włącz.
Oj, słyszę, coś idzie. Kurwa! Ej, Jezus Maria.
Spierdalaj!
Boże święty.
Pany klakson.
Ty jesteś jebnięty.
Prawo. Są czerwone drzwi zamknięte, są po prawo.
Tu nic nie ma.
A to... Co jest, kurwa? Nie no, to over tu jest. On takie dźwięki wydaje, co to?
Co?
Nie, zero lutu, możecie iść... Kurde, tu jest skok. Skoczcie dalej.
No jesteśmy i co, gdzie dalej?
Skok. Skok tutaj. Nie, wyjebali... Kurwa!
Jesteśmy.
A jest z wami over?
Nie ma, tylko Arquel.
A, to siedzi pod tym. Gdzie ty jesteś? <laughs> Witam. <laughs> Jasny gwint.